Witam w Mocy Endorfin, zapraszam na poranną gimnastykę Ania Sosińska. Prosto z Mexico City wysyłam Wam ćwiczenia, które na pewno pomogą się obudzić i przyniosą bardzo dużo pozytywnej energii. Dziś będziemy robić sobie skręty tułowiem, czyli najpierw zrobimy sobie zwykłe skręty. Wstaję prosto, ręce razem połączone przed ciałem i robię zwykłe skręty. Do prawej, do lewej strony. Poczujemy również, że nasze mięśnie pod łopatkami zaczynają pracować, trochę się rozciągać. Bardzo ważne jest w tym ćwiczeniu to, żebyśmy nie garbili się, ale zostali w prostej pozycji. Uwaga, teraz do tego ćwiczenia. Jeśli moje ciało skręca się w prawą stronę, to ja unoszę prawą nogę. Czyli jeszcze bardziej rozciągam. Prawa noga idzie w lewą stronę i ręce w prawą stronę. Lewa noga, rozciągając. Ważne, żeby wykonywać to ćwiczenie spokojnie. Fajne jest właśnie działanie na kręgosłup, żeby trochę zaczął się mocniej rotować. Rotację. 5, 4, 3, 2, 1. Bierzemy głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz zrobimy to ćwiczenie. Pamiętamy o tym, żeby jeszcze również trzymać mięśnie brzucha i będziemy wyraźnie czuć mięśnie skośne. Ok, uwaga, zaczynam w prawą stronę, lewa noga, hop, w górę mocno. Można delikatnie spojrzeć w stronę. 5, 4, o, wiewiórka zaraz do nas dojdzie. <laughs> Z drzewa. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Bierzemy głęboki wdech i wydech. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego dnia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.